Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy A51 kontra Huawei P40 Lite. Tu mamy w P40 Lite Kirina 810 6 GB, w przypadku A51 mamy Exynosa 9611 4 GB. Fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, sprawdzamy, jak działają, co będzie szybsze, co będzie lepiej działało. Wiadomo, w Huawei brak usług Google'a, więc część gier, część aplikacji, wiecie, co się z nimi dzieje. No nie ma za dobrze. Dobra, lecimy. Allegro, Huawei, AliExpress, też Huawei, ciach, Ceneo, Samsung, Galerie, Samsung, HBO Go. Tu nie zadziała niestety, może się szybciej otworzyło, a szkoda. I Pla. Samsung tyle, Huawei wygrywa. Jak dojadę, też dla Huawei'a. Mapy, tu z aplikacji niestety nie da się, dlatego szybciej w Samsungu. Player.pl, Huawei, OLX. Tu nie dotknąłem, ale zróbmy. No, sądzę, że wygrałby Huawei na bank. Pyszne.pl. No, prawie że remisowo. Glovo. Huawei. Tu już nie czekam. Sklepy. No, App Gallery szybciej. Spotify. Też dla Huawei'a. Pyszne.pl. Huawei. TripAdvisor. Też Huawei. Ale to bez Google'a, no wiadomo. Nie do końca po bangla. Następnie mamy Twitter. Dla Huawei'a. Uber. Tu nie zadziała. Sorry Ninja. Ubery nie potrafią bez Google'a jeździć. Coś w tym jest. Wykop dla Huawei'a i Uber. YouTube. No widzieliście tu zapki jednej strony, z jednej strony, drugiej zapki. No cóż, A51 wolniejsza od Kirina 810. Sprawdzamy, co jest w ramie. Już widzimy, że Allegro są, AliExpress. Coś tu się, czekajcie, wykiełbasianiło, czy mi się wydaje? Tak jakby. Ceneo w Huawei w ramie, w Samsungu nie. Galerię podobnie.
Ciach, HBO Go. No Huawei ładnie tutaj wypluwa nam z RAMu, a Samsung, co widzicie, nie do końca. Tu wiadomo, będzie problem, bo to ze strony. Tu wszystko, no w Huawei'u jest tak, jakbym chciał. Jakby jeszcze miał Google'a, to naprawdę byłbym szczęśliwy. Gdybym szukał taniego telefonu, znowu ten Huawei. Przynajmniej pod względem wydajności wychodzi całkiem fajnie. Teraz już w obu w ramie, tutaj nadal tylko w Huawei'u. Tu podobna sytuacja jak poprzednio. Widać, że A50 RAMu ma za mało, mówiąc krótko, i nie ogarnia. Jeszcze tylko przeklikamy Ubery, wykop i mamy YouTube'a. Tu przynajmniej w ramie. Więc jeżeli chodzi o zarządzanie RAM-em i wydajność w aplikacjach P40 Lite zdecydowanie lepiej. Lecimy z grami. Tu będzie problem, bo nie wszystkie działają, ale po prostu poodpalamy sobie po kolei i zobaczymy, co tam piszczy może nie w trawie, tylko pomiędzy kawałkami krzemu. Asphalt 9 Huawei, ale zadziałał coś tam. Coś tam sobie popitolił i odpalił. Dobra. Czekajcie, nie, nic tu nie ten. Dobra, zostawiamy. Asphalt 8 nie zadziała na Huawei, więc co będziemy odpalać? Niech tylko sobie przeklikamy. Temple Run 2 tutaj nie działa niestety, bo wisi ciągle, szkoda, bo też z APK musiałem instalować i nie działa. Subway Surfers, jak widzicie, Huawei, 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 Huawei. Bardzo dobrze i szybko. To jest akurat plus tego telefonu. Następnie mamy Dead Trigger 2. Tu się nie da było tego dociągnąć, brakuje Google'a. Ale widzicie, że to tak w miarę fajnie, szybko się też u niego na Huawei odpalać powinno. Asphalt Extreme zawiśnie na tym po prawej, czyli w Huawei'u. No ale czy by wygrał otwarcie? Nie wiem, nie powiedziałbym. Może Samsung byłby szybszy. Unkilled tu nie działa. I cóż, mamy dalej. Dalej mamy PUBG. PUBG Mobile i tutaj też jest wiadomo co. Dobra, co w ramie? Zobaczmy te, które się odpaliły. Asphalt 9 jest w Huawei w ramie. To nie działało, to nie działało, to działało. W obu w ramie.
Dead Trigger 2 nie działało, Asphalt Extreme nie działało, tylko chyba PUBG Mobile możemy jeszcze zobaczyć. Tak z czystej ciekawości, bo kurczę, no tu akurat obu pozarałem. Ta wojna cenowa to jest w ogóle głupota. Moje zdanie jest takie, konsumenci dostają po tyłku, mają fajne urządzenia. Sam ostatnio szukałem tabletu. Chciałem kupić taniego mega Huawei'a, tylko że nie miał Google'a, więc musiałem wziąć troszeczkę starszy tablet już z Googlem, bo potrzebowałem akurat. No tak jakbym nie miał problemu z usługami Google'a, no to bym miał tablet za 300 nowy. A tak to kupiłem używany za 4. No, robi to różnicę. Dobra, taka moja dygresja lekka w tym temacie. A mniej więcej tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Szczerze mówiąc, stawiałbym na tego wydajnościowo. Ekran tu fajniejszy, no jest Google. No i cóż, co więcej dodać. Reszta tematów oczywiście w playlistach odnośnie jednego i drugiego, które znajdziecie tutaj. Dzwonki, subskrypcje. Pamiętajcie o tym, bo mimo że mnie oglądacie, dużo osób nie subskrybuje, a przydaje się to, żeby dobrze szło, mówiąc krótko, więc dajcie tam łapę w górę i suba, bo to się przydaje. Więc mniej więcej tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów, czyli Samsung Galaxy A51 kontra Huawei P40 Lite. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!